Dzień dobry, szczęść Boże, <laughs> witam bardzo serdecznie na Prostych Słowach, moi kochani. Dzisiaj mamy piątek, dziewiątego stycznia. I w kościołach na całym świecie słyszymy kontynuację Ewangelii z Marka, z szóstego rozdziału. Tym razem mamy wersety od czterdziestego piątego do pięćdziesiątego drugiego. Ostatnio we wcześniejszych wersetach słyszeliśmy o cudzie rozmnożenia chleba. Dzisiaj kontynuujemy tę historię. Co było dalej? Otóż po tym wielkim cudzie <clears throat> Jezus odprawił tłumy, przepraszam, i odprawił także apostołów, swoich współpracowników, ludzi wierzących. Odprawił w tym sensie, że powiedział im: dobrze panowie, teraz wsiadajcie do łodzi i przeprawcie się na drugą stronę jeziora. Ja tymczasem pójdę się pomodlić. I faktycznie tak było. Był to wieczór. Tak więc yy, rozstali się na chwilę Jezus z apostołami. Oni musieli wsiąść do łodzi i zaczęli przeprawę na drugą stronę jeziora. Jezus wszedł troszeczkę wyżej na takie wzniesienie, aby być zupełnie sam i modlił się do Boga. Moi kochani, ten wieczór i ta noc była niespokojna, tak jak ten obraz za mną. Była wichura, padało, na jeziorze była burza. Jezus po modlitwie w takich trudnych warunkach zaczyna drogę do celu, czyli sam chciał się dostać tam, gdzie wysłał apostołów, lecz nie zrobił tego tradycyjną metodą, żeby wsiąść do łodzi. On chciał przejść na pieszo, jako Bóg mógł. I kroczy po jeziorze i przechodzi na drugą stronę, tam gdzie prosił, aby apostołowie przepłynęli. Moi drodzy, już było późno, już był mniej więcej od godziny trzeciej do, do szóstej mogło być. Już było nad ranem. I Ewangelia mówi, <clears throat> że apostołowie w tej łodzi ciągle jeszcze byli, ciągle płynęli, ale wiatr im był yy, przeciwny. Strasznie się męczyli. Nikt tam nie spał. Chociaż już było nad ranem. To była bardzo ciężka noc. To cała przeprawa, moi kochani. Byli razem, mieli siebie, ale mimo wszystko byli bardzo zmęczeni i osamotnieni w pewnym sensie. I teraz Ewangelia mówi tak: Jezus idzie po tym jeziorze, widzi ich trud, widzi warunki atmosferyczne, ale moi drodzy, nie ma intencji, żeby do nich pójść i ich wyratować bez ich prośby, bez ich zwrócenia się do Niego, Jezus jakby planuje przejść obok. Idzie po wodzie, widzi łódź, widzi zmęczonych, umęczonych apostołów, ale nie ma takiej pierwszej intencji, że on teraz pójdzie i im pomoże, uciszy tę burzę. Jest napisane, że zamierzał przejść obok. To jest niesamowite, moi kochani. Lecz apostołowie w tym momencie dostrzegli Jezusa i zadziało się yy, właśnie to, że yy, zwrócili się ku Niemu. Zobaczyli Jezusa, yy, respektowali Jego obecność, skoncentrowali się na Nim i dopiero wtedy Jezus skierował się ku nim, wsiadł do łodzi i nagle wszystko się zmieniło. Burza ustała, nastał poranek, a oni byli już u brzegu po drugiej stronie jeziora. Ciekawa to jest Ewangelia, moi drodzy, burzliwa. Zapraszam, abyśmy ją indywidualnie jeszcze przemedytowali. Jeden wątek jest ciekawy. To, że Jezus krocząc po jeziorze nie zamierzał wejść do tej łodzi. <clears throat> Czekał na to, aż oni zwrócą na Niego uwagę. I wtedy dopiero przyszedł z interwencją. I moi kochani, tak często jest w życiu, że jesteśmy właśnie w takiej burzy, jesteśmy z innymi ludźmi, ale nie widzimy, nie czujemy obecności Boga, nie zwracamy się do Niego. I kiedy tego nie zrobimy, zostajemy sami z tym cha- chaosem w głowie i dookoła nas. Zwrócenie się do Boga sprawia, że sytuacja się odmienia. Pamiętajmy, moi drodzy, tę Ewangelię, kiedy będziemy w jakimś kryzysie. Apostołowie, zobacz, mieli siebie. Ty może też często powiesz, no masz ludzi dookoła siebie. Masz kolegów, koleżanki w pracy. Co więcej, masz rodzinę. Ale możesz być właśnie jak ci apostołowie w łodzi. Masz wokół siebie ludzi, ale czujesz niepokój, lęk, niespełnienie, dyskomfort. I właśnie w takiej sytuacji, kiedy doświadczasz mm, takich e, złych emocji czy niepokoju, lęku, pomyśl o Jezusie Cudotwórcy, o Jezusie, który niespodziewanie, bo jak na środku jeziora można się spodziewać Jezusa, niespodziewanie pojawia się właśnie obok ciebie, kiedy się zmagasz. Wtedy On wsiada do twojej łodzi i odmienia twoją rzeczywistość. Niech Pan nam błogosławi na takie mądre przeżywanie każdego kryzysu. Mądre, czyli z Bogiem. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec, Syn i Duch Święty. Amen.